Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale ze Stajni Marzeń Zimowy Rajd. Zarobiłam troszeczkę pieniążków. Mamy srebro i złoto, nie wiem, które to było. I teraz mamy tutaj żółtą kropeczkę, więc do niej podjedziemy i wyruszamy na tamtą stronę części mapy. <laughs> Części wyspy, można powiedzieć. O, dobra. Witaj Kalista. Podobno mieszkańcy Cap Point mają kłopot z inwazją gryzoni. Oto trutka na szczury, którą możesz zawieźć Żakisowi. Nie wiem. Zapas wystarczy dla wszystkich. Dobra, no to jedziemy. Pojedziemy, myślę sobie, tędy. Bo tamtędy chyba nie można. Tą drugą stroną. Chociaż nie jestem pewna. Nie sprawdzałam. Jedziemy teraz do Cap Point, jak to się tam nazywa. Nie pamiętam, czy wam to mówiłam, czy nie, ale tu, nawet chyba tutaj mamy to zadanie. Więc ciekawie. Tam w górach, to tam widzicie, można dojechać do, chyba to mówiłam, do tajemniczego kręgu. No, tam chyba będzie też wyścig. W tajemniczym kręgu. Tak przynajmniej mi się wydaje. Ale nie jestem w 100% pewna. No. Ale możecie sobie podziwiać po prostu widoki, patrzeć, jakby ewentualnie wyglądał nasz powiększony świat z SSO. Wiadomo, ze zmienionym, co nie? No bo SSO nie robi kropka w kropkę tego, co tutaj było, jak widzieliśmy właśnie w jesieni. To nie jest to kropka w kropkę, to samo. Srebrzyste jezioro. I ogólnie to... Mam tu takie zadanie. O. To niech będzie, że zrobimy to zadanko. A co zaraz wam powiem? Jakiś czas temu zamówiłam żyłki wędkarskie, znacznie mocniejsze od tych, których używam obecnie. Mam nadzieję, że dzięki nim złapię naprawdę wielką rybę. Spytaj proszę Jacquisa, nie wiem, jak to się czyta, w Cap Point, czy już do niego dotarły. No, akurat jedziemy, więc spoko. Przeskoczymy sobie przez te kry lodu.
I wracając do tego, co chciałam wam powiedzieć, to te odcinki, ogólnie na tym kanale aktualnie będzie się pojawiać, myślę, że tylko Stajnia Marzeń, dopóki jej nie skończę. Później nie wiem, co będę nagrywała, potem będzie prawdopodobnie coś innego, jakaś inna gra, bo pewnie coś do czegoś wrócimy, wiadomo, typu Simsy, czy Tomb Raider, bo też bym go chciała skończyć, <laughs> tą jedynkę i zacząć kolejną część. A no właśnie tak myślę, że do końca lutego chciałabym skończyć Stajnię Marzeń. Myślę, że może uda mi się to w styczniu i początek lutego. Mi się tak wydaje, no ale zobaczymy. Do końca lutego chciałabym skończyć Stajnię Marzeń. Potem właśnie marzec bardziej bym strzelała. Marzec byłby właśnie miesiącem innych gier. Wstępnie, ale to wiadomo, ja muszę powoli sobie tutaj wdrożyć, że mam też drugi kanał, hello, <laughs> gamingowy. No ale tak jak mówiłam, nie gram za często. I w kwietniu, kwiecień, maj bym nagrywała wiosnę. Czerwiec byłby takim miesiącem postoju. I potem byłby wakacje letnie, letnie zawody. O Boże. Witaj, Kalista. Wieści o tobie szybko obiegły dolinę. Podobno chciałabyś poćwiczyć pod dachem. Pojedź tam i porozmawiaj z Lindą. Nie spiesz się jednak, Linda nie zgodzi się ciebie uczyć, dopóki nie będzie pewna twoich umiejętności. Dobra, to czyli mamy tutaj zadanka. Ja sobie napoję konia, bo widać, że jest spragniony. I pojedziemy do tego Żakisa tam, jak widzicie, miałe te budynki, to właśnie on tam jest. No i tu mamy tam właśnie Lindę. I tu mamy stajnię właśnie w Cape Point. Czy ja mam coś? Mam. Mam. Au. Ile ja mam dać? 10? Skoki. Dobra, niech będzie kontrola też. Tak jak mówiłam, skoki są tutaj dość istotnym punktem. Jak dobrze pamiętam.
No, więc taki plan na najbliższe miesiące, ale zobaczymy, jak to będzie. Wszystko wyjdzie w praniu, bo ja mogę mówić, a potem po prostu nie będę miała jak czegoś nagrać. Bo z montażem nie jest aż tak trudno, ale bardziej właśnie nagranie. Nagranie, no to muszę poświęcić ten czas, muszę mieć czas po prostu, żeby usiąść i coś nagrać, wiecie, i nic nie może mnie rozpraszać. Podczas montowania to mogę sobie to podzielić na sekcje, co nie? Wiecie, o co chodzi. Że jak mama mi zapłacze, no to zostawię i nic mi się nie stanie, tak? Jak zatrzymam na chwilę właśnie ten montaż, albo za godzinę wrócę do tego, tak? A podczas nagrywania, no to niestety tak nie mogę. Jest po prostu to ciężkie. Męskie sprawy.
A R I
Żyłki dla pana Truta? Trouta? Tak już je dostałem, muszę je tylko znaleźć. Powinny być gdzieś w pudełku.
S
W porządku, znalazłem. Wiedziałem, że gdzieś muszą tu być. Zanieś proszę te żyłki panu Troutowi. Na pewno bardzo się ucieszy. Życzę mu ode mnie udanego połowu. Dobra. Trutka dla mnie? Cóż za barbarzyńca z tego Antoniego. Zabijać bezbronne zwierzątka. Oczywiście mam przez nie drobne kłopoty, ponieważ zjadają mój ser, ale nie mógłbym nigdy skrzywdzić takich małych, uroczych stworzonek. I kolejny. Wbiję sobie, myślę, że tutaj skoki i jazdę. Czyli zaraz będzie można kupić tamtego konia, na dobrą sprawę. <laughs> Tylko jeszcze jeden poziom i pieniądze.
A
Ach, ktoś kradnie mój ser. Na pewno szkodniki, które wałęsają się po okolicy. Nie rozumiem jednak, którędy się do mnie dostały. Czy pomożesz mi znaleźć dziury, przez które te nicponie włażą mi do sklepu? Ja to też pamiętam, jest z tyłu dziura. To przynajmniej mi się wydaje. Tak, tutaj. Dobra, szukanie dziury w całym. Tą żyłkę, to okej.
A
Wiedziałam, że można ci zaufać. Wspaniale, teraz trzeba tylko pomyśleć, jak zagrodzić im drogę.
A
Mam weź tę deskę i zasłoń tę dziurę, wtedy nikt nie dobierze się do mojego sera. Najwyżej ja, sam i ci klienci, którzy zechcą go kupić. Ciężko mi się czyta, bo mam zatkany nos. Zatkał mi się. A tam co jest dalej? A nie, tam jest po prostu dalsza część mapki, dobra. I ciach. A, jeszcze jedna. Sorry. Zamknięte na amen. Nie ma sprawy. Świetnie, to miłe z twojej strony, że pomogłaś mi uporać się z tą dziurą. Teraz mogę dalej spokojnie prowadzić sklep. Oto nagroda za twoją pomoc. Pieniążki. Okej, gdzie jest moja pocztówka? Eric Loaf nie wysyłał mi w tym roku życzeń bożonarodzeniowych. Zastanawiam się dlaczego. Mam nadzieję, że nie jest na mnie o coś obrażony. Mogłabyś go o to spytać?
A, dobra. Nie musiałam sobie pomyśleć, kto to jest ten Eric Lowe. <laughs> No, dobra, teraz sobie przypomniałam.
Hey.
Witaj, Kalista. Ptaki ćwierkają tak, jakby były głodne. Nie uważasz? Sprawdź proszę, czy wszystkie karmniki są zaopatrzone w ziarno. Dobra, zaraz to zobaczymy. Ale najpierw sklep. Co my tu mamy? Kontrola 3. Ile, czekajcie, ile, co ja mam w ogóle? Jazda 4, kontrola 4, okej. O, to się nie opłaca. Tu mamy opiekę. Tutaj mamy jazdę 5. Wyczesy jakie mam? O, to by się przydały. O Boże. Mam zielone. No trudno, nic na to nie poradzę. Trzeba być lepszym po prostu. A jakie mam rękawiczki? Jazda 4. O, jazda 5. Dobra. Okej. Toczek jaki mam? Jazda 4. O, jazda 6. A ten? Jazda 3. A ten, czekajcie, bo ja mam tu inne. Jazda, jazda. Okej, dobra. Zapomniałam. O, dobra. Coraz lepiej wyglądam. <laughs> Ale kurtkę raczej zostawię, bo nie opłaca nam się. Nie opłaca nam się, totalnie. A butki? Ja mam 3, kontrola. Kontrola 7. O. Będzie dość sporo pieniędzy, ale trudno. Ważne, żebym miała dobre buty. To, nie chcę tego. Tak, to zostaje, to sprzedaję. No i git. Czy dla konia coś też będzie, czy nie do końca? Siodło wytrzymałość 7. Wytrzymałość nie. Wytrzymałość 6, wytrzymałość 4, siła 4, ok. I wodze szybkość 2, tak? Tak, szybkość 2, szybkość 4. No. Oj, są czarne. Fajne. W końcu jakoś wyglądamy, nie? Tylko jedynie co siodło mi przeszkadza. <laughs> Siodło i czaprak. No trudno. To trzeba będzie jeszcze raz zarobić pieniążki, ale zarobiłam pieniążki specjalnie dlatego, żeby je tutaj wydać. Wiecie, o co chodzi. Bo nowy sklep, no to trzeba wykorzystać, nie? <laughs> Tą okazję. Po prostu. Będę musiała karty karmnik sprawdzać, ale raczej nie dosypałam im karmy. Tak przynajmniej mi się wydaje, bo kazałaś mi tylko sprawdzić.
No zaraz się przekonam. Kurde, czy ja musiałam tak aż krążyć? No nie ma karmy. To ja tylko sprawdzam, więc jeszcze raz będę musiała latać, by dosypać. Gdzieś tu. Ale trudno. Jeszcze jedno. I tam po drugiej stronie dwa. To już są tak blisko ciebie, że mógłbyś sobie sprawdzić, nie? Albo jeden, bo tu jest też może różowy. Naprawdę ta kropka jest tak blisko niego, że sam mógłby sprawdzić, czy są. Czy jest ziarno, nie? Ale nie. No po co ja muszę sprawdzać? Nie? Tak najlepiej. No trudno. Jedź, jedź. No i w przyszłym odcinku, który zaraz nagram, <laughs> będziemy robić wyścig. Wyścig i pewnie pojedziemy gdzieś dalej jeszcze. Nie, tutaj nie ma do spania. A nie, jest do spania. Dobra. Nie widziałam kropek. Gdzie? No i teraz pewnie zadanie nasyp karmy. <laughs> Dziękuję ci. Mówisz, że wszystkie są puste? Mój Boże, przecież ptaszki umierają z głodu. Co robić, co robić? Czy mogłabyś mi pomóc? W porządku, już wiem. Biegnij natychmiast do stajni Henrietty Rain. Ona musi mieć karmę dla ptaków. Pędź, leć szybko, zanim ptaszki poumierają nam z głodu. Dobra, ja to myślę, że zrobimy już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. Piszcie komentarze. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!